Feel the light.
Marka Jezus, odcinek 31. Bardzo się cieszę, że jesteście. Idziemy dalej w Ewangelię Świętego Marka. Kończymy trzeci rozdział. Jak ktoś jest spostrzegawczy, to zauważył, że przy ostatnim wprowadzeniu do modlitwy, czy w ostatnim odcinku, pominąłem dwa wersety. Teraz je uzupełnię, bo będziemy się zajmować takimi oto fragmentami. Rozdział trzeci, wersety od 20 do 21 i od 31 do 35. Przeczytam je i tylko napomnę, co było pomiędzy. Przyszedł do domu. Wtedy znowu zebrał się tłum, tak że oni nawet trochę chleba zjeść nie mogli. Kiedy jego bliscy dowiedzieli się, przyszli, aby go zatrzymać. Mówiono bowiem, że odszedł od zmysłów. I tutaj wchodzi ten fragment, którym zajmowaliśmy się w ostatnich dwóch odcinkach, o tych uczonych w piśmie, którzy przyszli do Jezusa, którzy mu zarzucali, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. I to jest ten fragment, który kończy się tym, że Jezus mówi o tej postawie oporu na Ducha Świętego, bluźnienia Duchowi Świętemu, że to jest grzech, który nie będzie odpuszczony, który zagraża życiu wiecznemu. I po tym fragmencie idzie dalej. Przyszła jego matka i jego bracia i zatrzymawszy się na zewnątrz, posłali do niego, aby go przywołać. A przy nim siedziała wielka gromada. Powiedzieli mu: oto twoja matka, twoi bracia i twoje siostry czekają na ciebie na zewnątrz. On w odpowiedzi rzekł im: kto jest moją matką i moimi braćmi? Spojrzawszy po siedzących wokół siebie, powiedział: oto moja matka i moi bracia. Kto spełnia wolę Boga, ten będzie moim bratem i siostrą i matką. Moi drodzy, też, żeby rozumieć dobrze ten fragment Ewangelii, pamiętajmy, w jakim jesteśmy kontekście. Kontekst jest taki, że z jednej strony Jezus jest przyjmowany, cały pierwszy rozdział, z drugiej strony Jezus jest odrzucany, drugi rozdział, i że to napięcie jakoś rośnie. To mamy tutaj w tym trzecim rozdziale, gdzie z jednej strony są uczniowie Jezusa, którzy go przyjmują, którzy Jezus ich przywołuje na górze i oni za nim idą. Są te tłumy, które ściągają z całej okolicy do Jezusa, żeby przyjść po uzdrowienie. Jezus ich naucza z łodzi. Z drugiej strony są uczeni w piśmie, którzy naradzają się, żeby Jezusa odrzucić, a potem wysłańcy z Jerozolimy, którzy przychodzą i oskarżają Jezusa o to, że mocą złego ducha wyrzuca inne złe duchy. Więc to napięcie pomiędzy przyjmowaniem a odrzucaniem Jezusa jest tutaj w grze. I w takim kontekście pojawia się to słowo, że kiedy przyszedł do domu, czyli w swoje okolice, Zebrał się tłum i bliscy Jezusa, tak mówi ewangelista Marek, dowiedzieli się, że przyszedł, poszli do niego, aby go zatrzymać, bo w okolicy mówiono, że odszedł od zmysłów. I po tym właśnie fragmencie spotkania z uczonymi w piśmie, którzy go oskarżali o, że mocą Belzebuba wyrzuca złego ducha, następują następne wersety, że przyszła jego matka, jego bracia, zatrzymawszy się na zewnątrz, zawołali go i tak dalej. I tutaj jest bardzo ciekawe to, co się dzieje, bo to jest w ogóle jedyny fragment, w którym pojawia się Matka Boża w całej Ewangelii Świętego Marka. Pojawia się w takim kontekście, wielu biblistów tak to tłumaczy, że ona jest wśród tych bliskich, którzy słyszą pogłoski wokoło, że Jezus odszedł od zmysłów, jakoś do Niego idą, żeby Go zatrzymać. Dochodzą do tego miejsca, gdzie On głosi, stają na zewnątrz, wołają na Niego i no właśnie, do czego tutaj dochodzi? Dochodzi do takiego punktu, w którym Jezus mówi, a kto to są moi bracia i moja matka? I rozgląda się po tych ludziach, którzy przy Nim siedzą i Go słuchają i mówi, to jest moja matka i moi bracia. Ci wszyscy, którzy spełniają wolę Ojca, są moją matką, moimi braćmi i moimi siostrami. I niektórzy ludzie, czytając ten fragment Ewangelii, sobie tak wnioskują, że no jakoś Maryja mogła się poczuć, nie wiem, dziwnie odrzucona, czy jakoś szorstko ją Pan Jezus potraktował, ale taka długi namysł nad tą Ewangelią prowadzi do takiego wniosku, że no nie Maryja jest tutaj w centrum, bo też nie o to chodzi, żeby ona stała w centrum Ewangelii. Jest ważna, ale w centrum jest Pan Jezus. I to, co Pan Jezus tutaj robi, to nie jest jakieś pomniejszenie roli Maryi, ale to jest podniesienie tych, którzy spełniają wolę Ojca, którzy słuchają głosu Jezusa. Jezus tutaj nie pomniejsza w żaden sposób Maryi, tylko mówi: wy wszyscy, którzy jesteście, którzy spełniacie wolę Ojca, którzy otwieracie serce na Ewangelię, jesteście mi rodziną. Jesteście mi jak brat, jak siostra, jesteście mi jak matka. Czyli ci wszyscy, którzy wsłuchują się w Słowo Boże i spełniają Jego wolę, są kimś takim jak brat i siostra, czyli kimś, kto stanowi to gniazdo rodzinne, w którym Słowo Boże może rosnąć, w którym człowiek może rosnąć, nabierać siły i wyjść do świata. I tak samo tutaj jest mowa, że ci, co spełniają wolę Ojca, są dla mnie jak siostra, brat, jak matka, jak ktoś, kto daje życie, jak ktoś, kto daje wzrost, jak ktoś, kto pomaga, żeby ten człowiek dorósł do pełni, żeby Słowo Boże też tutaj wzrosło w pełni, żeby wola Ojca w pełni się objawiła. Moi kochani, więc jest to piękna Ewangelia do nas, która mówi o tym, że kiedy szukamy woli Boga i ją pełnimy, jesteśmy dla Jezusa jak brat, jak siostra, jak matka. Z tym sobie dzisiaj chodźmy. Szukajmy gdzieś w sobie takiego pragnienia, żeby być dla Jezusa jak brat, jak siostra, jak matka. Pozwólmy, żeby to słowo też nas dotyczyło.
Do zobaczenia wieczorem o 21:00. Będzie wtedy wprowadzenie w medytację nad tym słowem. I zachęcam też do tego, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, nacisnąć dzwoneczek, jeśli oczywiście jeszcze tego nie zrobiliście. I mam nadzieję, że do zobaczenia.
Light.